Cześć, witajcie, tutaj wózek rak. Chciałbym wam pokazać, jak mam podniesiony tył, żeby się nie zapadał, to znaczy, żeby jak koła się tylko lekko zapadną tylnie, żeby obciążnik zaraz nie szurał po ziemi, nie zawieszał się. To mam takie specjalne kostki, dorobiłem z profila, stawione rurki w środku, tulejki i o 6 cm jest tył podniesiony. Także mi to się sprawdza. Mam taki teren, jaki tutaj mam, piaszczysty. No i plus te koła pomocnicze od malucha na przykład pasuje 4 razy 100. Takie adaptery, gdyby ktoś potrzebował, to zapraszam. Po kostki też. Także montaż tutaj jest trochę uciążliwy, ale da się założyć. Także polecam, pozdrawiam, cześć.